Siema, z tej strony Podek, witam Cię na moim kanale poświęconym grom Play to Earn. I jak widzicie, mamy tutaj dzisiaj na tapecie nowy projekt, który nazywa się Pixleverse, ale zanim jednak przejdziemy do projektu, na początek chciałbym Cię serdecznie zaprosić na moją grupę na Facebooku Moneymakers, gdzie jestem jej jedynym założycielem i daję różne zadania do wykonania, airdropy, tematykę świata kryptowalut oraz gier Play to Earn. Oczywiście serdecznie zapraszam do śledzenia mojego profilu na Twitterze. Jak widzicie, jestem tutaj związany mocno z kryptoekipą, jestem moderatorem na jednej z grup dotyczących gier Play to Earn. I oczywiście zachęcam do odwiedzania Telegrama, Discorda, wszelakie linki znajdziecie pod tym materiałem. Dobra, zanim przejdziemy sobie do tego projektu Pixleverse, na początek chciałem jeszcze tutaj Wam przekazać dwie informacje. No więc może najpierw zaczniemy sobie od Axie Infinity. Oczywiście wszystko, co znajdziesz w tym materiale, nie jest to żadna porada inwestycyjna, są to tylko moje skromne przemyślenia. Więc postanowiłem załadować się w Axie. Jak widzicie, kupiłem sobie w miarę trzy dobre potworki. Zapłaciłem za nie około 330 dolarów. Jak widzicie, mają tutaj breed count 0, czyli będę mógł po prostu je pomnażać. Jaką mam strategię? Ano taką, że tymi będę grał, zarabiał to pasywnie to SLP, a mnożąc te Axie będę je po prostu wynajmował ludziom na scholarship. Nie wiem, jaka teraz tam jest, podejrzewam, że 50%, 50%, 50%, więc taką tutaj podejmuję strategię. Co skłoniło mnie do dołączenia teraz? Ano to, że projekt jest ogólnie, no, w tą grę gra około 2,5 miliona ludzi. Mimo tego, że token strasznie spadł, była już ta górka, jak wiecie, w tamtym roku. No ale jednak w takie projekty najlepiej wchodzić teraz, gdzie jest to w miarę tanie, bo gdybym chciał kupić te trzy stworki, jak była gra na górce, zapłaciłbym około 2000, a zapłaciłem teraz 330, więc dla mnie jest to dobry moment na wejście. No i skłoniły mnie właśnie też nowe newsy od Axie Infinity, od teamu. Jak widzicie, tutaj mamy Key Points. Więc nadchodzi 20 sezon i zmiany będą następujące. Jak wiecie, było 20 energii, gdzie mogliśmy grać przeciwko innym zawodnikom i zyskiwać SLP dzięki temu, a także 50 było do zgarnięcia, pokonując te potwory. Jak widzicie, tutaj będzie zredukowane do zera, czyli tam już nie będziemy zarabiać SLP. Według mnie jest to bardzo dobra informacja, bo jak wiecie, nikomu się tak naprawdę nie chciało bezsensownie tłuc tych potworów.
Więc ten Daily Quest już odchodzi i Adventure Quest, czyli te SLP będziemy zarabiać po prostu w walkach z innymi. Podejrzewam, że może być na przykład 30 energii dziennie. No ale nie wiadomo, zobaczymy. No może to zostawię, może być tylko 20 i po prostu będziemy więcej zarabiać. No te moje akcje są w przedziale 1300-1400 tej mocy, więc ja dostaję tam od 6 do 8 SLP za każdą wygraną. Więc jak tutaj sobie podliczę zarobki, to jest około 40-50 dolarów miesięcznie, ale tak jak mówię, ja tutaj po prostu zdecydowałem się na akumulowanie tego SLP i czekanie na kolejne górki, bo według mnie jest to jak najbardziej realne, że to po prostu nastąpi. I wracając tutaj jeszcze do Key Points, tutaj jest też ważna informacja, bo jak wiecie, w obecnym sezonie 19 kto ma ranking poniżej 800, nie zarabia w ogóle SLP, więc to zmieniają, żeby każdy, nawet ci słabsi, znaczy ci gracze, którzy mają słabsze te akcje, będą mogli zarabiać przynajmniej tego 1 SLP za wygraną. I tutaj jeszcze jakieś skalowanie i z energią, jakieś właśnie boosty dla tych słabszych właśnie akcji. Piszą, że sezon 20 jest już bardzo blisko i to wszystko się właśnie zmieni i zbalansuje, więc dzięki tym informacjom już ogólnie SLP poszło 20 czy 30% do góry, więc tu jak widzicie to jest ten Smooth Love Potion, to jest ten token kryptowaluta, którą zarabiamy właśnie grając tymi potworkami. Jak widzimy, poszedł około 20%, 25%, ale wiadomo, no, jak był tutaj na największej górce w tamtym roku, był 37 centów kosztował, dzisiaj kosztuje jednego centa, także mi się wydaje, że tu jest jeszcze wszystko przed nami i tutaj temat właśnie Axie Infinity jeszcze nie jest zakończony. Dobra, to sobie zamkniemy i przechodzimy sobie jeszcze, słuchajcie, do airdropa, bo dzisiaj, to może na grupie, oczywiście dałem informację na grupie u siebie odnośnie projektu Snoop Floki Dog, gdzie tutaj mamy do wygrania, to może przejdziemy sobie tutaj na stronę projektu i tutaj mamy do wygrania, słuchajcie, oczywiście kto brał udział w airdropie, bodajże tydzień temu, więc może sprawdzić swoje portfele. Ja akurat tutaj byłem Jednym z 200 szczęśliwców, co dostało 150 tysięcy tych tokenów, to tam wartość około 7 czy 8, 10 dolarów, jakoś tak pi razy drzwi, ale zawsze fajnie, bo coś darmowego wpadło. Więc tutaj, jeżeli ktoś brał udział, a nie sprawdzał listy, czy się dostał, to po prostu niech sobie zobaczy na portfel i powinny być tam 150 tysięcy tych właśnie tokenów SFD. I teraz przechodząc tutaj do kolejnego airdropa od chłopaków, mamy do wygrania unikatowe 10 NFT. I tutaj, jak widzicie, jest informacja, że będzie miał użyteczność w sklepie, jak i również w grze. I bardzo ważna informacja, że to NFT nigdy nie będzie już dostępne. Także będzie ich tylko 10 i tutaj według mojej skromnej opinii, jeżeli komuś uda się dostać takie NFT, na pewno będzie miało mega wartość. Więc tutaj ja tutaj oczywiście wziąłem udział i serdecznie tutaj polecam, bo warunkiem tutaj koniecznym jest zakupienie Snoop Floki Doga tokenu za przynajmniej 0,1 BNB, czy to jest wartość około 45 dolarów na chwilę obecną. I tutaj mamy tylko czas jeszcze 4 godziny, bo tutaj chłopaki dali nam informację 20 godzin temu i to jest ważne tylko przez 24 godziny, więc dzisiaj jak kupicie do godziny 20:25, to będziecie mieli właśnie szansę do wygrania takiego unikatowego NFT. Dobra. Tyle z update'a. Przechodzimy sobie tutaj do tego Pixleverse. Ja tutaj też jakiś tam youtuber mi to podklepał ogólnie, że fajny projekt. Jeszcze tutaj na razie nie mamy dużo informacji. Dopiero zaczęli. Zaczyna się już powoli hype, bo jak wiecie, dużo jest miłośników pikseli na świecie i ta gra ogólnie może fajnie wyglądać, może nam fajnie dać zarobić. Dużo dają jakichś zadań do wykonania, giveawayów. Ja tutaj brałem udział we wszystkim, robiłem zadania, ale niestety nie udało mi się nic zgarnąć. I właśnie tutaj właśnie było też zadaniem, żeby dostać się na whitelistę, było 15 tysięcy miejsc i można jeszcze, jak widzicie, kto tam może robił, może gdzieś widział ten projekt i robił, a nie sprawdzi, to może teraz niech sobie też wejdzie i zobaczy, bo może kupić właśnie sobie tego Pixel Peta za, podejrzewam, 0,08 Ethereum, coś takiego. No, około 200 dolarów chyba bodajże. Jakoś to tak wychodzi. Więc warto tutaj spojrzeć.
Ogólnie projekt jest stworzony przez, tutaj mamy roadmapę, że już właśnie był launch tego tokenu, utility PXL. Tutaj mamy, że właśnie jest to mintowanie wczoraj i dzisiaj. No i tutaj mamy różne yieldy, skalowanie, breedowanie tych petów, czyli będzie można je łączyć i będą nam rodziły młode. No i tutaj mamy jeszcze fazę trzecią oczywiście i czwartą. Tutaj będzie pełny pewnie release tej gry, czyli pod koniec roku. Mamy partnerów dość sporo. Jak patrzyłem na drużynę i początkowo oczywiście no nie lubię takich memecoinów czy awatarów, bo nie wygląda to jakoś, no jakby to powiedzieć, że to jest pełne zaufania. No ale tutaj mamy odnośniki do ich Twitterów, także tutaj tak jakby ten projekt został stworzony przez tych ludzi, po prostu ludzi, którzy są tam na Twitterze, są tymi naganiaczami na Twitterze, są po prostu influencerami i tutaj właśnie stworzyli, po prostu zdecydowali się zrobić właśnie ten Pixleverse. I tutaj jak sobie wejdziecie, to każdy tutaj ma tutaj swój jakiś profil. Także tutaj to w miarę nawet można temu zaufać, mimo tego, że nie są to prawdziwe zdjęcia i nie ma jakichś tam dużo danych. No ale ja akurat zdecydowałem się, że będę dzisiaj kupował, bo zaraz Wam powiem, że będzie, jeszcze Wam dam tutaj znać, że będzie public sale dzisiaj w nocy, także zaraz Wam pokażę co i jak. I tutaj jeszcze jak sobie zejdziecie na dół, tutaj jest jeszcze OpenSea, Twitter i Discord. Oczywiście ja tutaj wszędzie już jestem. I jak można już sobie zobaczyć, na OpenSea już tutaj są te jajeczka, bo to się kupuje jajka i później to się będzie wykluwać i pewnie są cztery, jest ziemia, woda, powietrze i ogień. No i pewnie jeden z czterech tamtych żywiołów wejdzie jakiś tam potworek. Nie wiem, czy te potworki będą jeszcze miały jakieś rarity, no ale zobaczymy. Tutaj najtańsze jajko jest za 0,15 już Ethereum. No i ceny tak się właśnie tak się zaczynają. Ale ja tutaj też tak sobie myślałem, że może sobie kupię z second marketu, ale jednak nie kupuję, poczekam na ten public, bo dzisiaj public jest, słuchajcie, jak tutaj sobie wejdziecie na samej górze Mint Pixel Pet Now. I jak widzicie, tutaj trzeba się połączyć z naszym MetaMaskiem na sieci Ethereum. Także tutaj też ceny gazu wchodzą, ale dzisiaj gaz jest tani, bo chyba Gwei jest około 50, więc tutaj gazu dużo dzisiaj nie zapłacimy, więc dobry jest dobry czas na zmintowanie jakiegoś właśnie tutaj stworka.
No i co? I za 6 godzin tutaj będziemy mogli mintować. Ceną wyjściową za mintowanie będzie 0,12 Ethereum, więc to jest około 360-370 dolarów. No i ja tutaj zdecydowałem się, że ulokuję tutaj swój kapitał i będę chciał właśnie mieć pikselowego stworka właśnie i szykować się tutaj na grę. Nie ma jeszcze za dużo informacji, jak ta gra będzie wyglądać. Jest tutaj tylko taki krótkie intro, więc tutaj Wam puszczę, żebyście sobie zobaczyli. Jakieś są zrzuty, też parę zdjęć widziałem gdzieś. To jest bardzo świeży projekt. Tutaj jeszcze tak, to tylko to jajko 7-sekundowe, jak tutaj właśnie się wykluwa. Tu jest jeden taki właśnie zrzucik, to co było, ładnie to wygląda ogólnie. Tak, to jest ten sam filmik, także tak jak mówię, podsumowując, ja po prostu tutaj za namową pewnych influencerów zagranicznych zdecydowałem się, że będę tutaj brał udział i będę chciał właśnie posiadać jednego takiego stworka i zobaczymy właśnie, jak to się rozwinie. Dobra, to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapa w górę, dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdym moim nowym materiałem. Pozdrawiam Cię serdecznie, miłego weekendu i trzymajcie się. Hej!